Cześć, nazywam się Paweł Urbanik i chciałem Cię zaprosić na kolejny odcinek Kodowania bez cenzury. W tym odcinku chciałem powiedzieć nieco o architekturze i o tym, jak możemy utrzymać ją w czystości. Zacznę od krótkiego wprowadzenia, a następnie przedstawię przykłady, jak możemy zaimplementować reguły, które mogą być testowane w oparciu o bibliotekę ArchUnit. No właśnie, skoro mówimy o architekturze, to może warto wspomnieć o architektach, którzy niestety czasami są z dala od kodu i dostarczają swoje wymagania w postaci dokumentów albo wytycznych, które dostajemy w postaci maili, plików Worda albo jakichś stron w Confluencie. No niestety nie ma sposobu, żeby sprawdzić, że rzeczywiście te wytyczne zostały w jakimś stopniu zaimplementowane. Kiedyś, dawno temu, kiedy Java czy tam Java jeszcze nie była tak popularnym językiem, powstały pewne wytyczne, konwencje nazewnicze, tak ażebyśmy wszyscy mogli wspólnie tworzyć kod i, i go rozumieć. Na szczęście dla nas takie wytyczne zostały już dawno temu zaimplementowane w naszych środowiskach programistycznych, które mogą sprawdzić to już w momencie, kiedy my piszemy kod. A jeśli w naszym środowisku programistycznym na przykład jest notatnik i nie ma takich możliwości, to możemy sobie sprawdzić przez jakiegoś plugina w czasie buildu. No ale co jeśli okaże się, że takie wymagania nie są wystarczające i architekci mają swoje nowe pomysły i koncepcje, jak powinniśmy tworzyć kod, jak powinniśmy pisać klasy, jak powinniśmy ze sobą łączyć pakiety. No wtedy na pewno spotkają się na jakimś tajnym spotkaniu architektów, ustalą pewne zasady, stworzą święte teksty, które następnie opublikują, no i będą one dostępne dla każdego, który będzie dewelopował aplikację. No ale co jeśli okaże się, że na przykład przychodzi jakaś presja i musimy coś dostarczyć, a nikt tych reguł nie sprawdza? Jest takie stare powiedzenie, że kto nie testuje, tego od crunch time'u nawet najlepszy Scrum Master nie wyratuje. No i właśnie, co my możemy zrobić z tym fantem? No okazuje się, że możemy tak naprawdę zakodować te reguły w naszym kodzie. Witam w kodzie. Tutaj dzięki bibliotece ArchUnit będzie można zdefiniować reguły architektury, które będą zrozumiałe i dla architekta, i dla dewelopera, a dodatkowo mogą być częścią, częścią procesu Continuous Delivery. Dzięki temu wszystkie zmiany będą testowane pod kątem poprawności. Mam tutaj przykład prostych testów, które weryfikują pewną konwencję nazewniczą, która na przykład w naszym projekcie powinna być utrzymana. Projekt nie jest zbyt duży, jest dopiero jeden pakiet, no ale to jest idealny czas na to, ażeby zdefiniować te reguły, po to, żebyśmy mogli dbać o jakość naszej architektury i potem nie musieliśmy się na etapie rozwoju już martwić o to, że utrzymujemy tą architekturę na takim poziomie, jakim chcemy. Na przykład możemy sobie zdefiniować taki test, który będzie sprawdzał, że w pakiecie demo, który z jakiegoś powodu jest dla nas ważny, nie będzie zawierał nazw klas, które posiadają w sobie demo. I co ciekawe, w ramach takiej reguły my możemy, oprócz tego, że napiszemy ją w postaci dość takiego ciekawego A P I, to możemy sobie też dodać nasze opisy, czyli naszą regułę możemy sobie zdefiniować jako classes should have meaningful names. To jest nasza reguła, którą na przykład wprowadzamy. A dodatkowo jeszcze jest też uzasadnienie, czyli jeśli ktoś by chciał pytać się, ale dlaczego, ale w ogóle po co, ale przecież to nie ma sensu, to mamy konkretne uzasadnienie, które będzie mówiło o tym, dlaczego tak naprawdę my tą regułę chcemy wprowadzać. I to ta część tej informacji pojawi się potem w przypadku błędu, jeśli taka aplikacja złamie naszą regułę.
Możemy też sobie stworzyć bardzo prostą regułę, która na przykład sprawdzi, że w nasze klasy nie będą się kończyły na słowo manager. No, niektórzy twierdzą, że manager w nazwie klasy, a w szczególności na końcu, to nie jest najlepszy sposób na nazwanie klas i prawdopodobnie jest jakiś problem, więc warto taką regułę wprowadzić, żeby ktoś miał szansę się zastanowić ponownie i na przykład lepiej nazwać klasę, albo może inaczej ją zaprojektować. Możemy też trochę tworzyć trudniejsze reguły. Na przykład możemy określić, że nas interesują na przykład tylko interfejsy, które i chcemy sprawdzić, żeby na przykład nie posiadały w sobie, w swojej nazwie słowa interfejs. No są dwie szkoły. Jedni twierdzą, że interfejs powinien być słowo interfejs, inni mówią, że lepiej, lepiej nie. No, no to jest kwestia naszej decyzji. I tutaj tą decyzję oczywiście motywujemy tym, że my chcemy tak naprawdę podążać regułą, która mówi, że jest single responsible principle, czyli skoro już ustaliliśmy, że jest to interfejs, to nie ma sensu do, dokładnie dodatkowo dodawać jeszcze informacji o tym w nazwie klasy. No dobrze, możesz powiedzieć, że na przykład test nazewnictwa można by tak naprawdę sprawdzić zwykłym regexpem e, i nie trzeba by się wcale tak wysilać, żeby to y, przypilnować. No dobrze, ale mamy też ciekawsze rzeczy, które są dostępne w ArchUnicie i chciałem Wam pokazać właśnie, jak możemy teraz stosować pewne reguły architektury. Zacznijmy może od może wbudowanej takiej funkcjonalności, która pozwoli nam sprawdzić, czy między klasami, które używają siebie nawzajem, nie istnieją cykle. Więc wystarczy tutaj użyć informacji o tym, że chcemy zawęzić nasz na przykład test do konkretnego pakietu, w tym przypadku naszej, naszej aplikacji, i następnie chcemy mieć pewność, że tam między nimi nie ma żadnych cyklów. I jest to już informacja wbudowana w ArchUnita. Możemy też pójść trochę dalej. Możemy na przykład też sprawdzić, że klasy, które na przykład używamy, które są publiczne, które są po prostu dostępne dla zewnętrznych pakietów, nie mają w sobie żadnych pol, pól, które nie są final. No i oczywiście możemy to uargumentować tutaj w ten sposób, że chcielibyśmy, żeby nasze obiekty były immutable. Wiadomo, że to w pełni nie pokrywa tego wymagania, ale jest to dobry początek. Dodatkowo na przykład możemy też sobie sprawdzić, że ok, w naszym przypadku klasy, które też są publiczne, czyli te, które wystawiamy w świat, na świat zewnętrzny, na przykład nie powinny mieć prywatnych konstruktorów. Akurat to jest bardzo ważna sprawa, ponieważ my chcielibyśmy, żeby obiekty były tworzone w ramach naszych pakietów w taki sposób, jak my to chcemy. I dzięki tej prostej regule możemy na przykład o to zadbać. Oczywiście argumentujemy też po to, żeby ktoś to, tą regułę złamie, wiedział tak naprawdę, dlaczego my wprowadzamy taką regułę. I na koniec chciałem pokazać jeszcze jedną ciekawszą regułę, która jest bardziej taka skomplikowana, składa się z kilku podreguł. I te reguły są już wbudowane w samego ArchUnita. Na przykład reguła typu, że żadne klasy nie powinny e, używać standardowych streamów, czyli system out, system R. E, Klasy nie powinny wyrzucać generycznych wyjątków, no to też nie jest najlepszy pomysł. E, Nie powinniśmy używać już Java Util Logging, no są lepsze do tego sposoby logowania. Joda Time, no hello. A także nie powinniśmy używać tak naprawdę field injection. To nie są najlepsze standardy, no i my to motywujemy w ten sposób, że chcielibyśmy już przestać używać starych metod Java.
No dobrze, wszystko fajnie, ale co jeśli bym chciał zaimplementować jakąś metodę, której nie ma w ArchUnicie? No to ja tutaj widzę dwa rozwiązania. Pierwsze, możemy iść do e, dokumentacji ArchUnita, która naprawdę jest świetnie pisana i zawiera informację, jak to zrobić, albo możemy, jeśli wolimy czytać kod, zobaczyć, jak są zaimplementowane te standardowe testy, których używamy. Więc zobaczmy na przykładzie może e, testu, który sprawdza, czy, dostęp, czy używamy e, streamów System Out i System R. E, Tutaj jest to w ten sposób, że jest zaimplementowana odpowiednia klasa ArchCondition, która zawiera informacje o tym, jak należy testować te przypadki oraz zwraca to w taki sposób, żebyśmy wiedzieli, które warunki muszą być spełnione. No to skoro mamy przykład, to w takim razie zobaczmy, jak my to możemy zrobić. Ja sobie pozwoliłem tutaj stworzyć taką klasę testową, która będzie testować w ramach tego projektu na przykład moje wymagania. I moje wymagania są dość kontrowersyjne, bo ja bym chciał, żeby żadna klasa nie dziedziczyła po y, niczym innym, tylko po Java Lang Object. No dobrze, może kontrowersyjne, potem postaram się to umotywować, ale zobaczmy, jak to zaimplementować. W tym przypadku podążamy wiedzą, którą zdobyliśmy z kodu i też implementujemy sobie ArchCondition w naszym przypadku. Podajemy mu konkretną nazwę, czyli tak naprawdę to będzie tak naprawdę ta reguła, którą wprowadzamy i wprowadzamy potem tak naprawdę już implementację tej reguły. No jest w miarę prosta, tak naprawdę pobieramy informację o tym, jaka jest superklasa i sprawdzamy, czy rzeczywiście dziedziczy po Java Lang, Java Lang Object, czy nie. No i na wypadek, gdyby ta reguła nie została zachowana, no to tworzymy odpowiednią wiadomość, którą potem dodajemy do wyniku po to, żeby ewentualnie w ramach, jeśli test nie przeszedł, możemy tą informację zwrócić do ArchUnita, a następnie do JUnita i ona zostanie wyświetlona jako informacja, dlaczego test nie przechodzi. No i potem pozostaje tylko już użycie tej, tej, tej metody, więc wystarczy w łatwy sposób stworzyć przy pomocy Fluent A P I to, co robiliśmy wcześniej, użyć w zakładce Should naszej klasy i sprawdzić, czy wszystko działa. Oczywiście motywacja, o której tutaj mówiłem, jest taka, że ja preferuję kompozycję ponad dziedziczenie w Javie. Pora już kończyć na dzisiaj. Pozwolę sobie na krótkie podsumowanie. Dzisiaj udało mi się pokazać, jak można użyć ArchUnita do tego, żeby zdefiniować te zasady naszej architektury w postaci testów, które są zrozumiałe dla architektów, deweloperów i testerów i dzięki temu łatwo można utrzymać czystość architektury w naszym projekcie. A dzięki temu możemy skupić się na tym, co jest ważne, czyli na dostarczeniu funkcjonalności, a nie zastanawianiu się, czy dobrze nazywamy klasy, albo czy dobrze dziedziczymy w naszym projekcie. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku.